My tak naprawdę dzisiaj potrzebujemy jednej rzeczy. Potrzebujemy energii. Mówię o prądzie. Jeżeli będzie prąd, to będziemy w stanie nowoczesne przemysły zasilać, bo one są niezwykle prądożerne. Stąd musimy mieć zieloną energię. A więc małe reaktory jądrowe, duże siłownie jądrowe, wiatr na lądzie, wiatr na morzu i magazyny energii. I oczywiście słońce. To są dzisiaj rzeczy, które muszą być absolutnym priorytetem, bo dzisiaj w Unii Europejskiej, dobrze o tym wiecie, w, mamy energię pięć razy droższą niż w Stanach Zjednoczonych, trzy razy droższą niż w Chinach. No to jak my mamy konkurować?
No ale kto rządzi?
Ale nie.
Jesteście w koalicji. Czemu tego nie robicie?
Tak, ale robimy, ale właśnie mówię, że robimy.
Żeby obniżyć.
Robimy i to na dwóch płaszczyznach robimy. Po pierwsze robimy na tej płaszczyźnie, że zamrażamy cenę energii dla prywatnych odbiorców, co też dużo budżet kosztuje, bo, ona, bo, bo energia z węgla jest droga. My mamy wciąż sześćdziesiąt dwa procent miksu w węglu. Ona jest pierońsko droga. My dzisiaj dopłacamy do samego wydobycia węgla siedem miliardów złotych, bo my, u nas tona, u nas wydobycie kosztuje siedemset, a na rynku możesz to sprzedać za pięćset, czy kupić za pięćset. To się po prostu nie opłaca. Więc my dzisiaj musimy spróbować jak najszybciej mieć tani prąd. Termomodernizację. Robimy wszystko, żeby z trzystu, nie termomodernizację, ale też i źródła ciepła. Mamy w Polsce chyba jeszcze wciąż między dwa a trzy miliony domów, które ogrzewają się węglem. W tej chwili pojemność, do tej pory pojemność programów wymiany źródeł ciepła była chyba na poziomie trzystu tysięcy źródeł rocznie. Robimy wszystko, żeby to było sześćset tysięcy rocznie. I to też daje pracę ludziom. Wtedy zużywasz mniej prądu też i to wszystko zaczyna mniej kosztować, bo z prądem i z energią połowa jest w tym, i jaką on ma cenę na wejściu, ale też ile go zużywasz, jak to jest energochłonne, jak, ile jesteśmy w stanie go zatrzymać, oszczędzić. Więc tutaj się dzieje dużo. Mam nadzieję, że będzie się działo jeszcze więcej i jeszcze szybciej, bo ceny energii będą podstawowym obok bezpieczeństwa tematem przez najbliższe lata i w Polsce, ale też i w całej naszej części Europy. I dlatego też negocjujemy, już ostatnie słowo, w sprawie przytrzymania E T S dwa, które nam te ceny podniesie jeszcze nie wiadomo do jakiego poziomu. E T S dwa jest mechanizmem, który był krojony na inne czasy i dla państw innych niż Polska. E T S dwa musi zostać, my musimy wyjść, mieć wyjątek od E T S-u drugiego, bo to jest dzisiaj nasza racja stanu. Unia Europejska emituje osiem procent globalnych emisji gazów cieplarnianych, a nałożyła na siebie słusznie, ambitnie, tylko to było w innych czasach, cele jakby emitowała osiemdziesiąt. Dzisiaj są inne czasy i dzisiaj musimy sobie jasno powiedzieć, jak się najpierw nie rozwiniemy, jeśli chodzi o nasz potencjał bezpieczeństwa, to będziemy sobie mogli dyskutować o ociepleniu albo o innych rzeczach ad mortem defecatam.
Oczywiście, że jest ocieplenie klimatu i oczywiście, że ono zabija ludzi i oczywiście, że niszczy. Widzieliście i, i o ile częściej zdarzają się katastrofalne powodzie. Widzieliście pożary, widzieliście te fale upałów, od których wzrasta śmiertelność latem, nie tylko w jakiejś Francji czy Hiszpanii, ale również w Polsce. Ludzie tracą życie przez to. I my dzisiaj nie możemy być na to ślepi. Natomiast mamy też inne zagrożenia dzisiaj na oku, którym musimy sprostać. Ceny energii, fundamentalna rzecz. I tu zawsze mnie, wiecie, w pewnym sensie można powiedzieć, bawiło, jak oni przychodzili do mnie i mówili, to co, kiedy wgnieciesz Putina w ziemię? Kiedy wgnieciesz Putina w ziemię? Odwołując się do moich słów. A mówię, a co tak się martwicie o Władimirowicza, tak? Żeby się mu krzywda nie stała. Wyobraźcie sobie, że w czasie jednej z takich dyskusji ktoś do mnie przyszedł i powiedział, czy pan sobie zdaje sprawę, że pan może być pociągnięty do odpowiedzialności karnej za obrazę głowy sąsiedniego państwa? Nawet tak? Ja mówię, Jezus, jak się boję, obraziłem głowę państwa. Putin jest zbrodniarzem. Jest zwykłym zbrodniarzem, a jeżeli ktoś, tak jak A F D, partner polityczny Konfederacji w Parlamencie Europejskim, postuluje reset w stosunkach z Rosją. Róbmy z Rosją interesy, kupujmy gaz, kupujmy ropę, zarabiajmy pieniądze, żeby Putinek kochany miał znowu, miał znowu pieniądze na bombardowanie dzieci. W Niemczech to jest długa tradycja tak zwanych Putin-Verstehers. Jak to wczoraj ładnie określił pan poseł Kowal w czasie debaty, Putino-rozumiejców, tak? No tak, no rozumiemy, no taka sytuacja, no trzeba, no nie jest to idealnie, ale może. Takich Putino-rozumiejców mamy również w Polsce. I to jest piąta kolumna i trzeba to bardzo wyraźnie nazwać. Wszystko, co jest dzisiaj dobre dla Rosji, jest złe dla Polski.
Chciałabym zapytać o temat, który jest bliski mojemu sercu, czyli o służbę zdrowia. Jaki ma pan plan na służbę zdrowia? Z ostatniego dnia z dzisiaj panu powiem, że w koszalińskim szpitalu naszym wojewódzkim nie ma miejsca na oddziale wewnętrznym. Ludzie, którzy są po zawałach, w jakichś osłabieniach, z zapaleniem płuc, leżą na sorze. Można podjechać i zobaczyć, że są osobne zrobione sale na sorze. Następny temat. Mam pacjenta z Połczyna Zdroju, któremu pomagałam zarejestrować się na kartę D I L O. Proszę mi powiedzieć, jak, jak, jaki plan ma pan marszałek na służbę zdrowia, bo miało być po wyborach inaczej. Ja tego nie zauważyłam.
Jest wiele obszarów, w których nie jest jeszcze inaczej i to, co słyszę w zasadzie wszędzie, gdzie jestem, o sytuacji w ochronie zdrowia, o sytuacji w edukacji w wielu miejscach, jest niepokojące. I wie pani, Ja uważam, bo myśmy jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt pokazaliśmy bardzo dokładnie, jaki mamy plan na ochronę zdrowia przed wyborami w dwudziestym trzecim roku. Jak przebudować ten system? Jak sprawić, żeby powstały te powiatowe domy zdrowia, które będą agregowały y, znaczną część y, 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 specjalistów i badań wstępnych specjalistycznych, tak żeby odciążyć szpitale, które, bo u nas cały czas funkcjonuje ta piramida nie tak jak powinna, tak? Y, profilaktyka najmniej, a szpital, który jest najdroższy, najwięcej. A to trzeba odwrócić, to znaczy zanim człowiek dojdzie do szpitala, to powinien y, być najpierw długo w profilaktyce, w opiece y, y, najbliżej siebie, podstawowej opieki zdrowotnej, później tej powiatowej. W szpital najdrożej kosztuje, zawsze będzie najdrożej kosztował. Trzeba te szpitale oddłużyć też w sensowny sposób, bo przecież to jest dług, który ciągnie się na szpitalach powiatowych od, od, od przecież bardzo dawna. Natomiast dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że ja tej zmiany też nie zauważam w takim y, natężeniu, w jakim się powinna dziać. I kiedy patrzę na nakłady na ochronę zdrowia, to też czegoś nie rozumiem. Bo myśmy z dziesięć lat temu, ile dobrze pamiętam, albo piętnaście, wydawali czterokrotnie mniej na ochronę zdrowia, tam około siedemdziesięciu chyba miliardów, o ile dobrze pamiętam, dzisiaj wydajemy ponad dwieście dwadzieścia. I, że tak powiem, user experience pacjentów, którzy idą, jest cały czas podobny, można powiedzieć, tak? Podobny. No to jak to jest, powiecie mi, że cztery razy więcej na coś wydajesz, a to, a to nadal trzy. Trzy, jeżeli to są te wartości. Dokładnie, dokładnie, trzy. Wydajesz te trzy razy więcej na to, a to cały czas nie działa. I odpowiedź jest w mojej ocenie taka, że Ministerstwo Zdrowia dzisiaj chyba próbuje nadal takiej strategii, jak przejechać, strategii pogotowia ratunkowego, a tu potrzeba zmiany systemowej. I znowu tu się kłania prezydent, bo jakby prezydent nie pałacował przez dziesięć lat i nie pojawiał się tylko wtedy, jak się trzeba dać uczcić narodowi albo na narty pojechać, tylko naprawdę miał odpowiedzialność za państwo. Usiadł i powiedział, mam dziesięć lat, bierzemy się za ochronę zdrowia. Format weimarski też praktycznie nie działa, bo we Francji albo co chwila zamieszanie, albo w Niemczech. Ja nie miałem żadnego spotkania w formacie weimarskim, odkąd jestem, a w tym północnym chyba już pięć czy sześć. W Czesi bardzo boją się o to, co u nich będzie po wyborach. Tu trzeba ich też mocno wzmocnić, więc pierwszy kierunek na pewno północ. Drugi, sensowna polityka sąsiedzka i europejska szerzej rozumiana. Dzisiaj Europa dramatycznie potrzebuje przywództwa. Dramatycznie. Bo z jednej strony jest Tusk, który jest mocnym liderem w Europie, można go lubić, nie lubić w Polsce, ja się często z nim sprzeczam. Jak jedzie do Europy, to ma papiery, bo był szefem Rady Europejskiej, przepraszam, yy, yy, nie, nie ma, nie ma w ogóle dyskusji z tym. Yy, jest Meloni. To nie jest moja bajka, ale Meloni jest liderką, ona wie, o co chodzi. Raz na jakiś czas wychodzi Macron, a później na chwilę znika. Okej, jest jak... Ale słuchajcie, my mamy... Trump bierze mazak i podejmuje decyzję w sprawie, przejmuje Panamę, robię Grenlandię, robię to w ogóle, wysyłam wojska jednym pociągnięciem mazaka. Putin robi tak samo. A u nas trzeba zwołać dwudziestu siedmiu.
dwudziestu siedmiu, którzy zanim się utrą, zanim Orban zawetuje, a Słowak zamilczy, albo jeszcze coś innego się wydarzy, to oni już tym mazakiem podpisali piętnaście różnych innych rzeczy. Unia Europejska dzisiaj wymaga y, reformy. Unia Europejska musi się obudzić. Unia Europejska musi zrozumieć, gdzie jest, w jakich czasach funkcjonuje. E, dlatego polski głos, silny głos Polski w Unii Europejskiej jest niezbędny. Natomiast jeżeli ja byłbym prezydentem, to byłbym aktywnym prezydentem w tym obszarze, bo ja obszar polityki zagranicznej czuję, rozumiem, lubię, buduję relacje. Jak nie wierzycie, to sobie zobaczcie y, y, ostatni ten naszą akcję na WOŚP. Ma, znam się ze wszystkimi moimi praktycznie odpowiednikami w Europie. E, mamy do siebie telefony. Jak zrobiłem akcję ze zrobieniem foodbooka w książki kucharskiej na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, obdzwoniłem wszystkich, czternaścioro z nich się natychmiast zaangażowało, marszałków przewodniczących parlamentów z całej Europy. My jesteśmy na ty, znamy się, działamy. Będę aktywnym prezydentem, który będzie cały czas starał się nie tylko Polskę, ale Europę ustawić we właściwym kierunku. Dlaczego to mówisz ostatnie zdanie? Bo Europa jest ślepa dzisiaj. Europa jest dzisiaj ślepa na bardzo wiele wyzwań, które na świat, na przykład Północną Afrykę. Ona jej kompletnie nie widzi. A Putin nam tam szykuje Armagedon. Przecież Putin od dwudziestu lat przejmuje kraj po kraju w północnej Afryce. Burkina Faso, Mali, Niger, jeden po drugim albo jakieś rewolty, albo silne frakcje prorosyjskie. Po co on to robi? Po to, żeby jak przyjdzie czas i mu zadzwoni dzwonek, wypchnąć falę migracyjną z północnej Afryki na południe, do Włochów, do Hiszpanów, którzy dzisiaj mówią, ale my nie możemy już więcej dozbrojeń, bo my mamy Lampedusę, mamy Ceutę i Melillę, no to musicie nam odpuścić. Zobaczycie, co będzie za chwilę, jak Putina tutaj nie powstrzymamy. Przy Ukrainie. I to też trzeba widzieć. A dzisiaj Europa musi musi być dumna z samej siebie. Nie może być tak, że jedzie do Stanów Zjednoczonych przewodnicząca Parlamentu Europejskiego, wysoka przedstawicielka Unii Europejskiej do spraw, w, spraw zagranicznych, do kontaktów zewnętrznych i nikt w Stanach nie ma dla nich czasu. I muszą wracać do Europy, bo spotkania w ostatniej chwili są odwołane. No to jeżeli tak jesteśmy traktowani, to musimy sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, to my się teraz zbudujemy. I jeszcze bezpieczeństwo to fizyczne kraju. Wiecie, Finowie od czterdziestu, od osiemdziesięciu lat żyją w cieniu ruskich. Ale żyją, bo nie rozpaczali, tylko wybudowali taką obronę cywilną, jaką wybudowali. Że tam jest schronów w pięcio-, czteromilionowym kraju na pięć milionów osób. W samych Helsinkach jest, które mają dziewięćset tysięcy ludzi, miejsc w schronach na siedemset tysięcy ludzi. Byłem w grudniu ubiegłego roku, widziałem, jak to działa. Schrony normalnie, to tam są siłownie, yy, lodowiska, nie wiadomo co innego. Mają, jak jest alarm, dwa dni na złożenie się i wszyscy, każdy wie, do jakiego miejsca idzie. Wszystko perfekcyjnie przygotowane. Bo nie, słuchajcie, nie możemy się dać przestraszyć. Przecież Putin dzisiaj nie idzie na nas z czołgami, nie idzie na nas z rakietami.
On idzie po to, żeby wygrać wojnę w naszych głowach. I Musk mu w tym pomoże, promując ekstremistów z prawicy, konfederatów albo jeszcze jakichś innych. My musimy, my, my nie możemy dać wygrać wojny w naszych sercach i w naszych głowach. Wy zobaczycie jeszcze nie takie sondaże, jeżeli chodzi o prawicowych ekstremistów, tylko pamiętajcie, że żadne sondaże się nie liczą. Liczy się to, jak wy pójdziecie i zagłosujecie osiemnastego maja, bo tego nikt nie skręci, bo tego nikt też nie zastąpi.